Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj przedstawię Wam coś, co łączy i <laughs> modelarstwo. Dobra, to nie jest modelarstwo. To jest połączenie aparatu fotograficznego z dronem, czyli z taką maszyną, która się unosi w powietrze i można robić zdjęcia. Co mnie skusiło, co mnie podkusiło, co mi do głowy strzeliło, żeby coś takiego nabyć? Promocja mnie skusiła. To jest Tello. Niby DJI, DG, tak mi się wydaje, Tello. Co mogę Wam powiedzieć o tym? Jeżeli będziecie chcieli zacząć swoją przygodę z lataniem, polecam jak najbardziej. Polecam najpierw jeszcze sprawdzić, czy program będzie chodził na Waszym smartfonie, bo tego typu urządzenia sterowane są z smartfonów przez Wi-Fi. Czyli macie smartfona, to będzie trzeba ściągnąć program, to się odpala, to ma baterię. Pokrótce. Bardzo mały, około 90 gram waży całość. Przychodzi do Was w takim małym pudełeczku. I co tutaj możemy wyczytać? Że ma kamerę 5 megapikseli. No to tak już. Gdyby to była dobra kamera 5 megapikseli, to bym tak nie pogardził. Dosyć precyzyjny. Z tym precyzyjnym to tak średnio jest. 13 minut. Coś bardziej około 10 niż 13. Następna rzecz. 720p. Z tą uwagą, tutaj nie ma żadnego wejścia na kartę, czyli nagrywacie bezpośrednio na telefonie. Za każdym razem w aplikacji jest przesył, jakość przesyłu jest ustawiona na auto. Żeby ją zwiększyć, za każdym razem trzeba przesunąć ten suwak w aplikacji. Elektroniczna stabilizacja w miarę działa, jest ok, tylko nie wyobrażajcie sobie, że tu jakiś super film nakręcicie albo jakieś fajne zdjęcie. Czy ja mówię co... Ja mówię to z punktu widzenia osoby, która zajmuje się fotografią. Także tutaj nie oczekujcie cudów. Jeżeli chcecie się nauczyć latać, jak najbardziej. Teraz tak, w co on jest wyposażony? Tutaj ja już sobie dokupiłem śmigiełka i to jest też taka moja uwaga. Jak się przyjrzymy, tutaj nie mamy nic, a tutaj mamy takie wybrzuszenia. Widzicie takie wybrzuszenia? Wow, to są wybrzuszenia. To jest inne śmigło, takie można powiedzieć przeciwbieżne. Czyli te dwa śmigła chodzą w jedną stronę, te dwa chodzą w drugą stronę. Mamy tutaj przyczepiane takie osłony, które można ściągnąć. Nie polecam, bo jak ktoś chce sobie polatać w domu, to te osłony się przydają. Ja już tam po pierwszej czy po drugim starcie urwałem jedno śmigło, także to jest do zrobienia, spoko, nie? <laughs> Co jeszcze? Tutaj mamy baterię, bo on w ogóle jest jedną wielką baterią. To jest bateria. I teraz zaraz, spokojnie, szukamy wagi. Mamy wagę. Zaraz Wam będę mówił, co ile waży. Waga zakupiona po to, żeby liczyć obciążenie dziobów samolotów, ale przyda nam się też tutaj. Ok, więc bateria waży 25-46 gramów. Sama maszyna latająca waży 61, czyli razem z osłonami, z wszystkim około 90 gram, tak? I teraz jeszcze zważymy sobie te osłony. Tutaj mamy 1,5 grama na osłonę razy 4. Przemnóżcie sobie. Jak to jest wykonane? Wykonane jest w miarę dobrze. Jakichś tutaj strasznych rzeczy nie ma, ale zawsze można tutaj te śmigła jeszcze opiłować, wiecie, tak żeby to wszystko ładnie <laughs> było. Ramiona są, zobaczcie, no są takie, no ruszają się, no, czy nie złamało mi się, ale się ruszają. Ładujecie go za pomocą kabla tutaj komórkowego zwykłego, to nie jest typu C, tylko to jest ten starszy typ. To jest pierwsza rzecz, czyli musicie włożyć, bateria czasami wypada. Mi wypadła, jak ostatnio mi spadł, to wypadła. Więc tutaj go ładujecie, ładuje się około 1,5 godziny na 10 i macie 10 minut lotu. Dużo, mało, to już musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Są 4 silniki, to są szczotkowe, z tego co wiem. Dalej. Ten górny element możemy zdjąć. To się zdejmuje. Czy właściwie nie wiem po co to zdejmować, ale można to sobie zdjąć. I to waży tutaj niedużo. 1,8 grama, ale zawsze coś tam mniej. Byście chcieli jakieś ekstremalne, może być może po zdjęciu tego wszystkiego osłon tej góry, to faktycznie może wytrzymać te 13 minut, ale nie sądzę. Ja nigdy nie latałem do końca. To też jest bardzo ważna rzecz dla początkujących. Nie latamy do całkowitego wyczerpania baterii, bo dron może nie wrócić. Pod spodem mamy tak, aparat fotograficzny, który robi zdjęcie otaczającego tła i wtedy on sobie tutaj dobiera, i dwa czujniki. Jeżeli jest słabe światło, to on ma problem. Ma problem z ustaniem, może dryfować w jedną albo w drugą stronę, więc to na to też trzeba uważać. Jeszcze zobaczę, czy coś tutaj się da. Te nóżki są takie gumowe tutaj, troszeczkę takie. I one Tutaj chyba nie są zdejmowalne, może są zdejmowalne. Dobra, nie chcę tego rozwalić zbyt szybko. Co jeszcze? No tak jak powiedziałem, ściągacie aplikację na telefon i latacie. No tu z przodu mamy kamerę, która filmuje i robi zdjęcia, i tu mamy diodę powiadomień i jeżeli go ładujemy na przykład, to ona pulsuje na niebiesko. Jeżeli już jest naładowane, to się świeci na niebiesko. Tutaj mamy włącznik. Wystarczy raz przycisnąć i w tej chwili on już tutaj wyszukuje. No dobra, przycisnąłem. O, teraz sobie wyszukuję tutaj, czeka na połączenie, nie? Jeżeli chcemy go wyłączyć, to znowu raz przyciskamy i jest wyłączony. Z tych czujników to, tak jak powiedziałem, tutaj te dwa sonary plus jedna kamera. On już przy dobrym świetle w miarę ładnie trzyma ten. Jest bardzo nieodporny na wiatr. Wiatr go może znosić, dryfować może i takie to nie jest fajne. Kolejnym minusem jest to, że tutaj nie ma gimbala, czyli takiej ruchomej przystawki, więc jeżeli chcemy zdjęcie zrobić, to tak jak z tym zoomem, na przykład w stałce 50, że macie zoom w nogach, a tutaj macie zoom w silnikach i cokolwiek chcecie zrobić, to musicie po prostu najechać. Czy najechać, no, bo frunąć w górę, albo w dół, albo w lewo, albo w prawo. No i w zasadzie tyle. No, nie jest to drogi dron, tam w granicach 4 stówek można go kupić, a w promocji nawet kosztował mnie 300 zł z przesyłką, więc to była dosyć fajna promocja. Generalnie kupowany z myślą o moim młodym, ale mój młody, o, tutaj źle założyłem, ale mój młody nie wykazał zainteresowania. O, teraz jest dobrze. Teraz jest dobrze. Mój młody nie wykazał zainteresowania i tak się ostałem z nim. Zważony, podane wszystkie parametry. Zastępcza bateria kosztuje w granicach 100 zł w Polsce, około 50 zł na AliExpress. Takie śmigiełka chyba 12 czy 15 zł kosztują na AliExpress. Dosyć szybko przyszły. Co jeszcze można powiedzieć? Tutaj jest też możliwość programowania tego. Jest taki specjalny program, gdzie możecie na przykład zaprogramować, żeby on poszedł w górę, przesunął się w lewo, wylądował i takie inne rzeczy. Także na początek przygody z dronami jak najbardziej tak. To nie jest zaawansowane urządzenie do zdjęć i tak dalej. Z tym, że jeżeli chcecie coś z firmy DJI kupić, następny jest w granicach 1700 zł, kosztuje mini. Teraz też przepisy się troszeczkę zmieniają, miały się zmienić. W końcu teraz mają od stycznia obowiązywać. Chodzi o to, żeby dron nie ważył więcej niż 250 gram.
Jeżeli waży mniej niż 250 gram, to w większości krajów można sobie swobodnie, znaczy to też musicie sprawdzić, gdzie jedziecie i tak dalej. Możecie swobodnie latać i robić zdjęcia. Oczywiście są strefy wyłączone, takie jak lotniska i tak dalej. No trzeba po prostu o tym poczytać, ale jak chcecie zacząć przygodę z droniarstwem, z lataniem i robieniem fotek z góry i po prostu chcecie zobaczyć, czy wam będzie to po prostu odpowiadało, bo to też jest tak, że nie wszystko musi wam odpowiadać, nie? Jeżeli uznacie, że to nie jest fajna zabawka i was to w ogóle nie interesuje, ale chcecie zobaczyć, no to coś takiego małego, taniego możecie sobie wyrwać, zobaczyć jak to lata. Z tym, że tak jak powiedziałem, bardzo trzeba uważać na wiatr. Latamy w dni takie, gdzie nie ma tego wiatru lub obszary, gdzie nie ma takiego wiatru. Oczywiście on nie ma jakiejś funkcji, nie ma GPS-u, nie ma jakiejś funkcji go home <laughs> albo powrót do domu. Musicie też brać pod uwagę. Taka mała, przyjemna zabaweczka. W domu też możecie. Właśnie, nie powiedziałem wam o najważniejszej funkcji. Jak się odpali, no tylko 10 minut, nie? Jak jest upał, jak się odpali te wszystkie cztery silniczki, to on naprawdę fajny wiatr daje. <laughs> I nie potrzebujecie wachlarza. <laughs> Taki plusik z tego. Minusik też taki, jeżeli macie kurz w domu i składacie modele i chcecie coś na przykład pomalować, to on strasznie wam tutaj zakurzy, wszędzie ten kurz będzie latał i tak dalej. Także to jest taki minus latania w domu. Dobra. Ok, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Dla tych, którzy nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Mój kanał jest taki, wiecie, modelarsko, takie dziwne rzeczy są. Jakieś ostatnio samochody składam, blaszki ostatnio zbudowałem, jeszcze roweru brakuje. No ale spoko, być może przyjdzie czas na rower. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.